Przebywamy, mam nadzieję, w romantycznym miejscu przy Piotrkowskiej 92 w herbaciarni Galerii przy Kominku. Jest to miejsce, jak mawiają niektórzy klienci, zaczarowane. Oprócz pachnącej, przepięknej herbaty, mnóstwo zapachów, które się przeplatają właśnie z zapachem ciasta i herbaty i olejków. Żeby dotrzeć do nas, należy głęboko wejść w bramę i w prawej oficynie, niemalże przy końcu podwórza, mieści się właśnie to moje małe, magiczne miejsce. Zazwyczaj odwiedzają mnie różne osoby, nie umiem tego generalnie jakoś tak powiedzieć kto, ale na przykład i starsi, i młodsi. Gra sobie spokojna, delikatna muzyczka Franka Sinatry bądź inna jazzowa muzyczka, przy której można sobie właśnie spokojnie porozmawiać, odpocząć, zrelaksować się. I naprawdę są to różne grupy. Są to panie, które przychodzą, właśnie umawiają się na spotkania z koleżankami. Są to młodzi ludzie zakochani, którzy przychodzą sobie na randkę, starsze osoby, które gdzieś tam robią sobie jakiś relaks. Także powiem, że dosyć duży przekrój społeczny. Takim szczególnym uznaniem cieszy się ciasto, ale w szczególności właśnie sernik z karmelem. To jest właśnie <laughs> mój specjał. Wszystkie ciasta wypiekam sama, natomiast ten sernik ma tutaj numer 1. Potem są takie szarloty bezowe, ciasta kruche, no różne, różne rzeczy. Wszystko jest domowe, w oparciu o naturalne receptury, bez żadnych sztuczydeł.
Skąd pomysł na taki wystrój?
To może mój sentyment osobisty do tego, żeby było ciepło, żeby było domowo. Zawsze chciałam mieć herbaciarnię, a jeżeli już ona właśnie powstała, to właśnie tak mi się spodobało. Nie chciałam powtórzyć wystroju migdałów, nie chciałam powtórzyć innych wystrojów, bo to by było nie fair. Wszystkie mi się podobają, które istnieją w Łodzi, są znakomite. Natomiast chciałam, żeby troszeczkę klimatycznie było inaczej i chcę i dążę do tego, żeby stworzyć Prowansję. Jeszcze trochę mi do niej brakuje, natomiast w tym kierunku zmierzam. Zapraszam właśnie na domowe wypieki, na herbaty z plantacji świata, bo są to herbaty sprowadzane bezpośrednio z fabryk przyplantacyjnych. I zapraszam właśnie na czar i urok tego wnętrza.